Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Zrozumnajem, gdzie zapraszam ekspertów, aby podzielili się z nami swoim doświadczeniem i wiedzą w zakresie inwestowania bezpiecznego oraz zyskownego w nieruchomości. Tym razem gościem naszym będzie ekspert rynku nieruchomości rzeszowskich, ktoś, kto jedyny odpowiedział na zaproszenie z Rzeszowa, Artur Kucharzyk, czyli ja. Witajcie. I gościnnie z racji tego, żeby głupio nie było, że rozmawiam sam ze sobą, to zaprosiłem Roberta Jarczyńskiego, który zdecydował się po kosztach poprowadzić ze mną wywiad. Cześć Robert.
Juhu, cześć, jestem.
No to dobra, no to Robert, zaczynajmy pytanie pierwsze, które Ci kazałem powiedzieć.
O, master, tak, już. Moi drodzy, więc ja, Robert Jarczyński, jestem dzisiaj gościem Artura Kucharzyka. I to tylko to, że ja zadaję pytania, nie znaczy, że rządzę na tym w trakcie tego wywiadu, bo finalnie ekspertem tutaj oświeconym jest Artur, a ja będę zadawał tylko pytania, które również pomogą Wam ten stan uzyskać a propos Rzeszowa.
Dokładnie. Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją serii Poznaj inwestycyjnie swoje miasto, gdzie rozmawiamy o konkretnych miastach, w których w Polsce możecie zainwestować swoje środki, abyście mieli taki zbiór wiedzy w pigułce, w jakie miasto warto zainwestować właśnie wasz kapitał.
W trakcie tego wywiadu chcielibyśmy udzielić Wam odpowiedzi na pytanie, właściwie Artur Wam udzieli, ja będę pytał, dlaczego warto inwestować w Rzeszowie. Ale zanim uzyskamy odpowiedź na to pytanie, zacznijmy powolutku. Jakie typy nieruchomości cieszą się największym popytem na rynku najmie w Rzeszowie?
Może ciekawostką dla niektórych będzie to, że Rzeszów jako małe miasto, bo według różnych szacunków ma około 200 tysięcy mieszkańców, więc jest to jedno z najmniejszych wojewódzkich miast w Polsce, ma najwyższy współczynnik w Europie całej, jeśli chodzi o stosunek studentów do liczby mieszkańców. Liczbowo nie jest to dużo, ale jest to ponad 30%, co warunkuje, że jednak na ten moment nadal nieruchomości pod kątem studentów cieszą się największym powodzeniem. Ale uwaga, jakie? Bo mówiąc wielopokojowce, jaki to jest ostatnio trend popularny na rynku, czyli inwestowanie w najem wielopokojowy, chociaż w niektórych miastach zauważyłem, że już się powoli od tego odchodzi, to 5 pokoi w Rzeszowie to już jest za dużo dla przeciętnego studenta. Już jak lokator dzwoni i pyta, ile jest pokoi w mieszkaniu, to słysząc 5, już często odkłada słuchawkę. Więc takie optymalne mieszkanie na pokoje to jest jednak 3-4 pokojowe. Czyli kupując coś, co może być przysłowiową okazją na rynku, warto kupić mieszkanie dwupokojowe, z którego zrobimy 3 i analogicznie trzypokojowe, z którego zrobimy 4, bo opłacalność i stosunek popytu może taki, gdzie ludzie się zgłaszają i nie ma problemu z najmem, do opłacalności jednostki, jaką jest pokój, będzie najbardziej opłacalny w tym momencie, a co za tym idzie lokalizacyjnie też właśnie miejsca blisko uczelni. To są takie, myślę, według mnie, według mojego 10-letniego doświadczenia inwestycyjnego w Rzeszowie, są takie topowe nieruchomości, plus klasyczne Kawalerki, ale czy mikro? Nie wiem, bo według mnie jest to taki produkt, który idzie trochę na fali teraz takiego może sezonu na mikrokawalerki. Ile ten sezon potrwa, czas pokaże. Ale jednak ta przysłowiowa kawalerka w centrum i małe dwupokojowe w centrum znowu będzie, uważam, dalej taką bezpieczną przystanią, bezpieczną inwestycją, czyli kupię tam, co by się nie działo, pandemia, nie pandemia, lockdowny, różne inne dziwne sytuacje spowodują, że zawsze jakoś taką nieruchomość wynajmę. Jakoś, to znaczy trochę drożej, trochę taniej, ale nie będę miał pustostanów i z perspektywy czasu na wartości ona powinna dalej zyskiwać.
Okej, więc jakie zmiany na rynku najmu można było zaobserwować w Rzeszowie w ostatnich latach? A także, czy pandemia miała znaczący wpływ na popyt i ceny najmu?
Tak, tutaj rzeczywiście patrząc chronologicznie, jakby ta pandemia wpisała się w zmianę w ogóle takiego cyklu może i odwrócenia trendu, bo jak pamiętam, zaczynałem od 2014 działać w nieruchomościach, to w zasadzie z roku na rok na przykład cena przysłowiowego pokoju rosła sobie załóżmy o te kilkadziesiąt złotych, niech to będzie 50 złotych co roku. 14 50, 16 50 i tak dalej sobie rosło, aż do właśnie roku pandemicznego, czyli w 19 jeszcze nic, w 20 jak już ogłoszono wszem i wobec pandemię, to nagle te ceny, jak już sezon się skończył, czyli sierpień, wrzesień, już były lockdowny na uczelniach, już studenci nie wrócili na uczelnię, to nagle rzeczywiście było załamanie i dużo mniej było chętnych, no bo studenci nie wrócili, wiele zakładów pracy przeszło na tryb zdalny, więc rzeczywiście mniejszy był popyt na wynajem takich mieszkań, w zasadzie każdych mieszkań, więc te ceny się obniżyły. Później w kolejnym roku, jak okazało się, że uczelnie normalnie ruszą, bo też przez długi okres nie było wiadomo, jak to będzie, więc te ceny powoli się odbiły. No i przyszedł okres ten wojenny, wojna na Ukrainie, 2022 rok, czyli 2 lata później, no i nagle ceny wystrzeliły w górę. W całej Polsce te ceny wystrzeliły w górę, ale w Rzeszowie jeszcze bardziej, bo w Rzeszowie było coś, czego nie było w innych miastach, czyli wojskowi. Szeroko pojęta, nazwijmy to armia, czy wszystkie osoby, które są związane, to nie tylko Amerykańcy, ale też dziennikarze, też no wszyscy, którzy są związani z tematem wojny, zaczęli stacjonować w Rzeszowie, bo był to taki najbliższy rozwinięty punkt stacjonarny, wypadowy ewentualnie też na Ukrainę, bo godzinka czasu jest do granicy z Rzeszowa, więc dzięki temu w małym mieście, jakim jest Rzeszów, gdzie jest mała liczba nieruchomości, spowodowało to, że po prostu podaż zniknęła, czyli wyprzedane zostały małe mieszkania, bo ludzie zaczęli bardziej kupować, wynajęte zostało praktycznie wszystko, co było, no i nie było co wynajmować. Dosłownie ludzie dzwonili wtedy, w 2022 i pytali, czy macie jakiekolwiek mieszkanie do wynajęcia, dosłownie jakiekolwiek. Już tam nie było mowy o kryteriach, budżet, lokalizacja, tylko czy macie jakieś mieszkanie.
I często było, no kurde, sorry, nie mamy, może coś się zwolni za miesiąc, bo najemcy się kończy umowa. Więc to spowodowało, że ten popyt wzrósł mocno, mocno w górę. Więc tak patrząc w wykresie od 14 roku szło, szło, szło sobie powolutku w górę, później pandemia w dół, odbiło się w kolejnym roku, podczas wojny w górę, ale w kolejnym roku, 2023, tak jak obserwowałem sobie, robiłem analizy od listopada mniej więcej zeszłego roku, zaczęło się troszkę obniżać. Dlaczego? Bo zauważyłem taki ruch odpływowy Ukraińców, bo oni też spowodowali, że oprócz właśnie wojskowych, o których wspomniałem wcześniej, duża fala uchodźców napłynęła do Rzeszowa, nie tylko do Rzeszowa, znowu też do wielu miast w Polsce. To też była duża siła popytowa właśnie, która napędziła te ceny. Więc takie dwie siły spowodowały wzrost, ale Ukraińcy otworzyły im się granice Polski na zachód przysłowiowy, więc duża część odpłynęła. Duża część, która mieszkała w Rzeszowie, wróciła z powrotem na wschodnie, przepraszam, na zachodnie części Ukrainy, bo stwierdzili, że jest stosunkowo bezpiecznie, więc rozjechało się trochę, więc ten popyt zmalał. I ceny nawet najmu stopniowo zmalały. Od listopada, grudzień, styczeń, luty i dopiero w sezonie, czyli właśnie teraz lipiec, sierpień, wrzesień, zaczęły te ceny powoli z powrotem wracać do normy i powoli nawet się podnosić w stosunku do poprzedniego sezonu. Więc tak idąc lata, rok po roku, tak zaobserwowałem takie zmiany, jeśli chodzi właśnie o popyt i ceny.
Artur, to co mówisz jest bardzo ciekawe. Ja nie spotkałem się, żeby w innym mieście było to aż tak widoczne, czy tak wrażliwe. Myślę, że także już tak nawet na marginesie ten spadek w 23 mógł się wziąć z różnych powodów. Na przykład to, że przecież deweloperzy też budują, też jest jakaś gdzieś oferta, więc pewne...
Bezpieczny kredyt 2% przecież dużo mieszkań wyczyścił z rynku i dużo najemców, którzy wynajmowali czekając na kredyt, przeniosło się na swoje.
Tak. Właśnie. I to też miało wpływ właściwie w całej Polsce. Stąd czy zauważyłeś w Rzeszowie jakieś nowe trendy, coś, co troszeczkę zmienia rynek, dominuje, nie wiem, wzrost najmu krótkoterminowego, a może wszedł co-living, a może jeszcze jest jakiś nowy trend, o którym możemy porozmawiać?
Jeśli chcesz kupić mieszkanie na wynajem lub masz już takie i chciałbyś, żebyśmy wynajmowali je za Ciebie zyskownie i bezpiecznie, to zgłoś się do nas i sprawdź, ile za Ciebie możemy zrobić. Link znajdziesz w opisie tego nagrania. Tak, powoli zaczął tworzyć się może najem krótkoterminowy i to też od pandemii. Dlaczego? Do pandemii hotele w Rzeszowie były stosunkowo tanie, do tego stopnia, że przykładowy pokój w Hiltonie, gdzie traktowany jest jako jeden z droższych hoteli, można było wynająć sobie za poniżej 200 zł za dobę. W związku z tym opłacalność mieszkania na krótki termin była nijaka, bo rzeczywiście kupując mieszkanie, wynajmując je na doby, odprowadzając podatek VAT od tego, prowizję dla Bookingu czy Airbnb, sprzątanie i tak dalej, wszystkie koszty, okazywało się, że wychodziło bardzo podobnie, a czasem nawet gorzej w najmie krótkoterminowym niż w długoterminowym. Więc było bardzo mało lokali takich zainwestowanych przez osoby prywatne na wynajem krótkoterminowy, no bo te hotele wiodły prym. Od pandemii, jak część hoteli się znowu wyczyściła, to znaczy zbankrutowała, ogólnie miejsc noclegowych ubyło, no i znowu ten popyt jeszcze później napędzony właśnie tą sytuacją związaną z wojną spowodował, że te ceny wzrosły też najmu krótkoterminowego. Zaczęło trochę bardziej się opłacać inwestować w najem krótkoterminowy, chociaż Rzeszów też nie jest miastem turystycznym, jak wiele w Polsce, których się to opłaca, więc mimo wszystko dalej często niekoniecznie jest to dobry wybór, więc trzeba mądrze zwracać na to uwagę i analizować. Powoli zaczynają raczkować prywatne akademiki, ale dosłownie na palcach jednej ręki mogę zliczyć, ile ich jest w całym Rzeszowie, więc tak jak wspomniałem na początku, jest dużo studentów, duży popyt, a mało prywatnych akademików, więc uważam, że to może być taką na ten moment jeszcze niszą. W dobrym miejscu, jeśli rzeczywiście mamy działkę, jesteśmy w stanie coś takiego postawić, to uważam, że to może mieć rzeczywiście fajną stopę zwrotu i być przyszłościowo ciekawym produktem, których za wiele nie ma. No i z takich trendów myślę, że to by było na tyle z takich być może innych poza właśnie tymi małymi mieszkaniami w centrum.
A jak prognozujesz rozwój rynku w Rzeszowie? Czy spodziewamy się wzrostu cen mieszkań i wzrostu cen najmu, czy bardziej stabilizację w kontekście tych dwóch rzeczy?
Mhm. Nie lubię tego stwierdzenia, ale rzeczywiście Rzeszów jest specyficznym miastem, każde jest specyficzne, ale pod jakim kątem Rzeszów? Z racji małego miasta i lokalnych, może to dziwnie zabrzmi, układów, w Rzeszowie do niedawna nie było żadnego dewelopera z Polski. A jak nawet zaczął wchodzić, to nagle miał utrudnione możliwości działania. Nawet taka rzecz jak lokalne władze, czyli prezydent, który był taki prorozwojowy, prozabudowowy, jeżeli można tak powiedzieć, stawiał na to, że po prostu kto ma działkę, chce budować, niech buduje nawet wyżej niż teoretycznie można, żeby jak najbardziej zabudować, co oczywiście miało swoje minusy, bo Rzeszów się rozrósł bardzo dużo. Jak ktoś był na przykład 5 czy 10 lat temu w Rzeszowie, to nie jest w stanie rzeczywiście teraz poznać miasta, tyle się wybudowało, rozwinęło. Powiedzmy, to jest z jednej strony pozytywnie, z drugiej negatywnie, ale to spowodowało, że jeszcze jakiś czas temu na przykład ceny na rynku wtórnym były wyższe niż na rynku pierwotnym i więcej mieszkań dostępnych było na rynku wtórnym niż na rynku pierwotnym. I to od jakichś 3-4 lat zaczęło się zmieniać w Rzeszowie, bo właśnie prezydent uruchomił poprzedni, który już się ostatnio zmienił, dużo możliwości właśnie inwestycyjnych. I kolejna ciekawostka, jeśli nie skłamię, kilkanaście procent tylko całego miasta Rzeszów jest pokryte miejscowym planem zagospodarowania. Wieżowce, które powstają kilkudziesięciopiętrowe, dosłownie kilkudziesięciu, bo mamy teraz, się możemy pochwalić, najwyższym budynkiem mieszkalnym w Polsce, w małym Rzeszowie jest taki budynek. Wszystko było budowane na wuzetkach, dosłownie, więc dla osób, które jakby siedzą w temacie, wiedzą, że może to być taka anomalia. Więc dzięki temu z drugiej strony rzeczywiście można było sobie pozwolić na wysoką zabudowę i na wzrost takiej podaży nieruchomości, ale teraz od jakichś 2-3 lat, odkąd zmienił się prezydent władza, Wszystko spowolniło. Budowy, które zaczynały być które się rozpoczęły wcześniej, po prostu są teraz dokończane, a teraz ciężko jest uzyskać znowu pozwolenie na budowę i zacząć budować coś nowego, co powoduje znowu przyhamowanie popytu za chwilę, bo teraz się kończą budowy, które się rozpoczęły wcześniej, a teraz jeżeli się nie buduje, no to efekt będziemy mieli za rok, za dwa. I przy dodatnim saldzie migracji, jakie ma Rzeszów, ostatnio widziałem statystykę, że do 2050, do potwierdzenia oczywiście, tylko Warszawa i Rzeszów z miast wojewódzkich w Polsce mają mieć dodatnie saldo migracji. Tak jak mówię, do potwierdzenia, widziałem taką statystykę. Liczby nie są duże, ale procentowo na plus powoduje, że ci ludzie przypływają do Rzeszowa. Plus też to, że Rzeszów jest takim zagłębiem IT i lotnictwa. Są uczelnie, które kształcą informatyków, są uczelnie szeroko pojętych, są uczelnie, które kształcą ludzi w lotnictwie i automatycznie za tym idzie praca. Jest wiele dużych firm typu Asseco, jeśli chodzi o informatykę, z lotnictwa Lufthansa, BorgWarner, Pratt & Whitney, globalne firmy o globalnym zasięgu mają swoje miejsce, swoje główne siedziby w Rzeszowie, co powoduje, że ci studenci mają automatycznie pracę. Czyli rzeczywiście są ściągani ludzie nawet z całej Polski, bo takich najemców mamy, którzy przyjeżdżają z różnych miast w Polsce studiować, a później pracować właśnie w Rzeszowie, co powoduje, że uważam, że to miasto cały czas się powinno rozwijać.
Okej, Artur, ale tak jakbyś miał to bardzo krótko i precyzyjnie. Podsumowując to, co powiedziałeś. Ceny najmu i ceny nieruchomości w ciągu najbliższych 2 lat idą w którym kierunku?
Jeżeli bym miał stawiać, powiedzmy, w kasynie, postawiłbym, że w górę.
Dlaczego? To, co powiedziałeś, ale stawiać, okej, to z jakim prawdopodobieństwem? Bo stawiać to można 50-50, nie?
Jasne. Z takim, że sam kupuję aktualnie mieszkania w Rzeszowie na dzień dzisiejszy w tym roku również, bo właśnie widzę, że te ceny rosną cały czas, mimo różnych zawirowań i zachwiań. No właśnie ze względu na pracę, która jest, ze względu na to, że paradoksalnie Ukraińców w Rzeszowie nie było tak dużo jak w innych miastach, więc to, że odpłynęli, aż tak mimo wszystko nie wpływało na zmiany tutaj tempa dynamiki w Rzeszowie. Na firmy, na strefy ekonomiczne, które się cały czas zbudowują, przychodzą kolejne firmy w strefach ekonomicznych i można rzeczywiście sobie sprawdzić statystyki, ile tych firm się rozwija. Czyli są uczelnie, za tym idą miejsca pracy, ludzie przyjeżdżają. Rzeszów jest też miastem, które jest największe tak analogicznie w województwie, ale ściąga ludność z innych miast. I jak sobie spojrzymy na dane gusowskie, statystyczne, to Rzeszów się doludnia, a inne miasta w województwie się wyludniają. Miasta, wsie, więc tutaj Rzeszów rzeczywiście ściąga całe województwo. Nie ma drugiego miasta w województwie, które też ściąga, jest takim hubem, powiedzmy, jak nieraz w innych województwach jest po kilka takich miast. Więc dlatego uważam, że są czynniki, które są prowzrostowe.
Jakie stopy zwrotu, na jakie stopy zwrotu może liczyć inwestor Kiedy kupuję mieszkanie na wynajem, na przykład na najem długoterminowy lub krótkoterminowy?
I tutaj różnie, ale kawalerka pewnie w każdym mieście wyjdzie, że będzie najmniej opłacalną inwestycją, ale w Rzeszowie znowu o tyle, że jest bardzo mało tanich mieszkań. To znaczy już nawet mając 400 tysięcy złotych, ciężko cokolwiek kupić w granicach administracyjnych Rzeszowa. Nawet przysłowiową kawalerkę. Dlaczego? Bo po bezpiecznym kredycie 2% zostało wyczyszczone praktycznie wszystko do zera, a z racji tego, że jeżeli przyjmijmy na przykład, że na jakimś popularnym portalu w Krakowie, w Warszawie, w Poznaniu liczba nieruchomości do najmniejszych, załóżmy do 30 metrów jest, nie wiem, 500 tysiąc, tak w Rzeszowie było 100 dosłownie. Są takie dysproporcje, jeśli chodzi o liczbę podaży takich nieruchomości, więc zostało wszystko wyczyszczone, więc teraz rzeczywiście mieszkanie jakiekolwiek najtańsze deweloperskie do wykończenia za 300 kilkadziesiąt tysięcy, no to nie jest tak łatwo znaleźć. Plus wykończenie, no to już się nam robi cena powyżej 400, więc... Ale co ciekawe, później kolejnym progiem mieszkania dwupokojowego to już jest załóżmy 20, 30, 50 tysięcy więcej. Trzypokojowe to kolejne kilkadziesiąt tysięcy więcej. Więc czasem jest taki paradoks, że za 400 tysięcy kupimy kawalerkę, za 450 dwupokojowe, a za 500 trzypokojowe. Więc gdyby ktoś chciał kupić kawalerkę, to wolałbym kupić mieszkanie przysłowiowo 50 metrów i zrobić dwie kawalerki z niego, bo wyjdzie dosłownie 30-40% taniej.
W jakich lokalizacjach według Ciebie najlepiej kupić? Które są najbardziej prorozwojowe, na których najlepiej chodzi najem i po prostu jest to najbardziej opłacalne? Dlaczego tam?
Jeśli chcesz kupić mieszkanie na wynajem lub masz już takie i chciałbyś, żebyśmy wynajmowali je za Ciebie zyskownie i bezpiecznie, to zgłoś się do nas i sprawdź, ile za Ciebie możemy zrobić. Link znajdziesz w opisie tego nagrania. Tutaj też jest znowu specyfika Rzeszowa polegająca na tym, że jeżeli kogokolwiek spytamy z Polski, jak daleko masz do pracy i ktoś powie 15 minut, to w domyśle komunikacją miejską autem, a w Rzeszowie na nogach. Tu ludzie są nauczeni, że lokalizację wyznaczamy w kontekście ile mam pieszo. I to powoduje, że jeżeli przychodzi na przykład do nas inwestor i mówi, że mam super mieszkanie, 5 przystanków jedną linią autobusową od uczelni, to okazuje się, że to nie będzie trafiona inwestycja, bo student woli mieć na nogach 10 minut, on nie patrzy na komunikację miejską. Więc trzeba uważać z przyzwyczajeniami z innych miast z Polski. Co powoduje, że z drugiej strony nie jest tak trudno sobie rozpoznać Rzeszów inwestycyjnie, bo wystarczy wbić cyrkiel w rynek w Rzeszowie i kreślić sobie okręgi, dosłownie cyrklem. Z każdym okręgiem będzie taniej od rynku, ale będzie też mniejszy popyt na wynajem. Tak teoretycznie oczywiście są pewne drobne wyjątki, ale tu nie ma tak jak na przykład, nie wiem, w Warszawie, że mamy lokalizację blisko metra i będzie super wynajęte mieszkanie. Czy super później możliwość sprzedaży takiego mieszkania. Czy znowu, nie wiem, jakieś tramwaje i tak dalej, różne linie. Nie. Tu rzeczywiście są takie okręgi, które powodują, że im dalej, tym taniej, jeśli chodzi o najem, jeśli chodzi o sprzedaż. Na potwierdzenie tego, co mówię, bardzo ładnie to było widać, albo bardzo nieładnie to było widać podczas pandemii, gdzie rzeczywiście mając lokale w centrum, Rzeczywiście mieliśmy wynajęte, taniej jasne, trudniej jasne, ale rozmawiając z znajomymi, którzy mieli rozsiane nieruchomości po obrzeżach, nawet blisko uczelni, ale wydziały, które były na obrzeżu, rzeczywiście w ogóle nie mogli znaleźć tych najemców. Więc mówiąc konkretnie, samo centrum plus inwestycyjne według mnie lokalizacje typu Nowe Miasto, okolice Rejtana, Hetmańska, Dąbrowskiego, Piastów, początek Drabinianki. Być może tobie to nic nie mówi, ale mówiąc do osób, które rzeczywiście wchodzą w Rzeszów, warto, żeby sobie te lokalizacje wygooglowały, zapisały i ich się trzymały. Moja strategia inwestycyjna, którą się podzielę i często się dzielę z inwestorami, jak ten przysłowiowy cyrkel wbijam, to wbijam go w trzy lokalizacje. Rynek, Uniwersytet Rzeszowski i Politechnika Rzeszowska i obrysowuję okrąg o promieniu 15 minut na nogach od tych trzech punktów. I te trzy punkty też są oddalone od siebie około 15 minut, więc taki nierównomierny okrąg nam się zamyka idealnych lokalizacji inwestycyjnych w Rzeszowie, według mnie.
Okej. A jakie są ryzyka dla inwestora, który zdecyduje się kupić jakąś nieruchomość na wynajem w Rzeszowie? Pierwsze, co mi dla osoby, która z Rzeszowem nie jest związana, co się kojarzy, to oczywiście bliskość granicy z Ukrainą, tak? Więc powiedz coś więcej, jak gdyby na co musi zwrócić inwestor uwagę? Czy są takie rzeczy, o których ludzie nie wiedzą, a należy na to zwrócić uwagę?
Okej, to może coś, o czymś ludzie nie wiedzą, to jest to, że właśnie nie ma jakiegoś takiego postrachu czy tematu pod tytułem wojna na Ukrainie, która by przerażała lokalsów, czyli lokalsów, czy ludzi, którzy stają się lokalsami, będą najemcami, czyli czynnik pod tytułem Rzeszów stosunkowo blisko granicy nie jest ograniczający. Mimo tego, że miałem sytuację, że ludzie do mnie podczas wojny dzwonili, czy gdzieś tam wam bomby nad głową nie lecą, bo do tego stopnia niektórzy myśleli. Faktycznie nie, no nie jest to jakimś czynnikiem ograniczającym, więc tego bym się jakoś nie obawiał. Oczywiście nie wiem, co by przyniesie przyszłość, tego myślę, że nikt nie wie, ale nie jest to coś, co by powodowało, że zmieniłbym kierunek inwestycyjny. Właśnie ta lokalizacja, czyli jeżeli mamy coś w obrębie właśnie kilku przystanków autobusowych, komunikacją miejską, niekoniecznie to będzie dobre rozwiązanie. Strefa ekonomiczna. Jeżeli myślicie na przykład o inwestowaniu w kwatery pracownicze, w zależności w którym momencie będziecie oglądać ten odcinek, te kwatery albo są opłacalne, albo już nie są opłacalne, albo znowu już są, bo ten znowu popyt się zmienia, jeśli chodzi o tych pracowników na te mieszkania. To niekoniecznie inwestowanie w pobliżu strefy ekonomicznej ma sens. Dlaczego? Bo w Rzeszowie strefa ekonomiczna jest dla pracowników, może nie chcę tutaj dziwnego słowa użyć, żeby nie obrazić, ale jakby kształconych, to znaczy to nie są pracownicy fizyczni na magazynie, na jakiejś produkcji i na centrach logistycznych, tylko są pracownicy właśnie w działach IT, w lotnictwie, czyli to są inżynierowie, którzy mieszkań szukają dla siebie i dla rodzin, a nie osoby, którzy chcą znaleźć łóżko właśnie w kwaterze pracowniczej. Więc ktoś, kto wyszedł po szkoleniu i usłyszał poradę, że inwestuj blisko strefy ekonomicznej, tam w kwatery, bo to jest pewniak, w Rzeszowie mógł się przejechać na tym.
No i akurat te kwatery rzeczywiście fajnie szły jeszcze do końca, myślę, 2023 w Rzeszowie, a później nagle nastąpił odpływ i agencje pracy, które dostarczają pracowników na te kwatery, przeniosły tych pracowników do innych miast typu Bydgoszcz, bo na przykład tutaj bezpośrednio z Rzeszowa wiem, jak też kilka kwater miałem, że rzeczywiście na to nastąpiło przesunięcie i ludzie, którzy w ciągu pół roku z zera potrafili mieć 100 mieszkań dosłownie w zarządzaniu na kwatery pracownicze, teraz znowu ograniczają, mają kilkadziesiąt, poniżej 50, bo takie szybkie wahania były przy kwaterach.
Innymi słowy, dla mnie jako dla inwestora i dla taki, który chce być inwestorem pasywnym, inwestowanie w kwatery jest biznesem tak naprawdę i który ma ryzyka, jest obarczony takimi ryzykami, fluktuacją, którego inwestorzy długoterminowi, tacy, którzy inwestują w najem długoterminowy, nie akceptują. Po prostu.
Tak.
To jakie są najczęstsze błędy popełniane przez inwestorów, którzy kupują nieruchomości w Rzeszowie?
Myślę, że właśnie takie nasłuchanie się, że ktoś coś powiedział na jakimś szkoleniu, albo nawet tutaj, no, przez ktoś z was odsłuchał wywiad i na podstawie kilku zdań od razu podjął decyzję inwestycyjną. No myślę, że to może być jakiś zalążek do tego, żeby temat rozpoznać dalej i się dalej pokonsultować, żeby coś sensownego kupić, zdobyć tą wiedzę, przynajmniej w podstawowym zakresie. Więc właśnie, że wszędzie warto kupować przy strefie, czyli takie wiedzę uniwersalne, których uważam nie ma, bo właśnie każde miasto, zresztą po to nagrywam tą serię, ma swoją lokalną specyfikę, żeby na to zwracać uwagę. Kupowanie nawet paradoksalnie nieruchomości blisko uczelni, bo są uczelnie, które są gdzieś na obrzeżach miasta i mimo, że wydawałoby się, że no jest ciekawy temat zainwestowania, to okazuje się, że tam jest tylko jeden wydział uczelni duży na dzień dzisiejszy, bo duży, ale jest dużo nieruchomości wokół, gdzie ludzie też kupują na wynajem, ale co się stanie w momencie, gdy ta uczelnia na przykład ogłosi, że ten wydział zamykamy? Jest teoretycznie takie prawdopodobieństwo. Więc nagle się okazuje, że wszyscy ci ludzie dookoła zostają z mieszkaniami, na które nie ma popytu na wynajem. No to co? Być może sprzedam. Ale prawdopodobnie nie jeden ten inwestor tak pomyśli, więc może wtedy lokalnie, bardzo lokalnie na tej dzielnicy te ceny wtedy mogą spaść. Więc nie zawsze przy uczelni samej jest dobry pomysł na zainwestowanie, nie zawsze przy strefie ekonomicznej w tym przypadku też. Nie ma takiego ryzyka z kupnem mieszkania w kamienicy, bo w Rzeszowie jest bardzo mało kamienic. Zaryzykowałbym nawet, że może najmniej w Polsce, więc tutaj nie mamy takich ryzyk właśnie z mieszkaniem, że nie wiadomo, co nam się tam trafi. I myślę, że wiele więcej tutaj nie wskazałbym takich zagrożeń. Czyli troszkę, że wejść w lokalny rynek, porozmawiać z kilkoma lokalsami, zobaczyć, gdzie co się wynajmuje rzeczywiście. Macie tu wskazówki ode mnie z mojej subiektywnej analizy dziesięcioletniej, popartej dziesięcioletnim doświadczeniem inwestycyjnym, ale warto jeszcze pogadać z lokalsami i nie dać się Biurom nieruchomości, które chcą sprzedać ofertę, bo taką mają i cena na przykład z metra jest super, bo przy okazji taki może tip mój, ja nie patrzę właśnie na cenę z metra, tylko na cenę za jednostkę. To znaczy, jestem w stanie zapłacić z metra więcej za mieszkanie 55 metrów, w którym zrobię 4 pokoje na wynajem, niż za mieszkanie 65 metrów, w którym zrobię 3 pokoje na wynajem, bo jednostka kosztuje mnie mniej wtedy, kupując to mniejsze, a droższe z metra. Bo liczę wtedy, za ile wynajmę jednostkę i jak mi się to zepnie. Plus właśnie też patrzyłbym też na lokalizację mimo wszystko, no bo znowu zawsze centrum to jest top, myślę, w każdym mieście, które z perspektywy czasu powinno najwięcej rosnąć na wartości. I być może mieszkania deweloperskie, które na dzień dzisiejszy właśnie są drogie w cenie za metr, ale uważam, że mają największą szansę wrosnąć w czasie na wartości, bo nie ma dużo wolnych działek w Rzeszowie w centrum, gdzie deweloperzy mogliby się pokusić o kupienie, wybudowanie bloku, a w drugą stronę nie ma kamienic w Rzeszowie, gdzie inwestorzy mogliby zrewitalizować i kamienice przeważnie w centrum i to centrum też mogłoby się cieszyć wtedy dużą podażą, więc ta podaż znikoma w centrum może być czynnikiem, który właśnie powoduje, że warto kupić w centrum, nie patrzeć na dzień dzisiejszy na ROI stricte, tylko właśnie na wzrost wartości w czasie.
Artur, to powiedz proszę naszym słuchaczom,
Przejmujemy kanał.
dlaczego warto zainwestować w Rzeszowie w mieszkania na wynajem?
Bo Rzeszów jest niedocenianym miastem, taką czarną dziurą na mapie Polski, za którą się za wiele osób z Polski nie rozgląda. Przeważnie ludzie myślą, inwestowanie w Polsce, no to co, Warszawa. O Łodzi część osób na przykład słyszała, że też ma potencjał i warto. Śląsk też jest taki, gdzie mamy niskie ceny. A Rzeszów uważam jest taką bezpieczną przystanią, gdzie można by wejść i kupić coś, co w perspektywie wielu lat powinno generować wartość dodaną w postaci wzrostu wartości w czasie i bieżącego najmu, który rzeczywiście rośnie. I nawet przykład z poprzedniego roku mogę pokazać, gdzie porównywaliśmy do 9 innych oddziałów, w których działamy, gdzie ceny w poprzednim sezonie, czyli sierpień, wrzesień 2023, w wielu oddziałach mieliśmy utrzymane na poziomie z poprzedniego sezonu, czyli z tego powojennego, gdzie nastąpił wzrost, a myśmy w Rzeszowie podnieśli jeszcze o 20% ceny najmu. Więc to był taki ewenement po prostu na skalę tych naszych oddziałów i naszego doświadczenia. Więc dodatnie saldo migracji, uczelnie, miejsca pracy, to są rzeczy, dla których uważam, że warto w Rzeszowie dalej inwestować.
Moi drodzy, moim dzisiejszym gościem był gospodarz tego kanału, Artur Kucharzyk. Dziękujemy uprzejmie za wysłuchanie naszego wywiadu i prosimy obaj o zadanie kilku ciekawych pytań w komentarzach, na które nasz gość, ekspert chętnie odpowie.
I nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia.
Cześć!